Cześć wszystkim, z tej strony Berejczyk. Ja już po urlopie chciałem się odnieść do jednego pytania, które czasami mi zadajecie prywatnie na mailach. Dlaczego jestem anonimowo i dlaczego nazywam się Berejczyk? Skąd taka ksywa? Odpowiedź jest bardzo prosta. Jestem anonimowo, ponieważ taka jest moja decyzja. Mam ku temu swoje bardzo ważne powody i to musi Wam wystarczyć za odpowiedź. Na pytanie drugie, dlaczego Berejczyk? No właśnie dlatego, że jestem jednym z wielu, jednym z Was, którzy po prostu starają się sprawdzać w pismach, czy tak się rzeczy mają. Berejczyk nie był jeden, Berejczycy to była duża liczba chrześcijan, którzy mieli odpowiednie nastawienie do pism, nie wierzyli na ślepo, po prostu starali się wgłębiać pewne rzeczy, za co zostali przez Pawła pochwaleni. Także nie jestem kimś lepszym, kimś gorszym, jestem po prostu jednym z wielu. Dlatego właśnie Berejczyk. Nie musicie się ze mną zgadzać, moje zrozumienie pisma może nie jest do końca zawsze właściwe, bo to też jest proces, ale ja też nikogo nie zmuszam do tego, żeby zgadzał się ze mną. Jestem zawsze otwarty na konstruktywną krytykę i polemikę. Dlatego pomyślałem sobie, że ten nick będzie najlepiej oddawał sens i cel istnienia tego kanału. A teraz wracając do tematu, o którym chciałem porozmawiać, czyli jaki mieć stosunek do ciała kierowniczego. To jest dosyć ważne pytanie, powiem Wam szczerze. Ja już wcześniej na ten temat mówiłem, kiedy rozmawiałem z Wami na temat takiego etapów procesów żałoby, gdy się odchodzi od świadków Jehowy. I że to oddzielenie ciała kierowniczego od Jezusa i od Boga jest bardzo ważne, bo bardzo często ludzie mają to tak mocno ze sobą zespojone, że po prostu nie potrafią tego odkleić. Ta nieświęta Trójca cały czas istnieje. Jednocześnie zobaczyłem sobie, zawsze przeglądam wasze komentarze i zauważyłem, że pod niektórymi z komentarzy, z podcastów, przepraszam, szczególnie jeżeli chodzi o podcasty dotyczące zebrania statutowego w roku 2023 w październiku, gdzie omawiałem trzy różne wykłady na temat, no właśnie, Nowego Światła, na temat kwestii, jak rozumiane jest, jak dochodzą do nowych praw świadkowie Jehowy i tak dalej. Słuchajcie, bardzo dużo negatywnych ataków ad persona na poszczególnych członków ciała kierowniczego. I od razu chciałem powiedzieć, że tych komentarzy wy nie zobaczycie, bo ja te komentarze nie dopuszczam do publikacji. One nie są później publikowane, a wszystkich, którzy tego typu komentarze próbują wstawić, zachęcam, żeby odpuścili sobie, bo te komentarze po prostu nie będą publikowane. Ale bardzo mnie to zastanowiło. Zastanowiła mnie taka ogromna niechęć, złość Taka wręcz no bardzo negatywne uczucia do tych ludzi. I wiecie co? I chciałem dzisiaj trochę o tym porozmawiać. Jaki mieć stosunek najlepiej do członków ciała kierowniczego, kiedy już nie widzi się w nich tego pośrednika. Tego pośrednika. I w sumie to takie przyświecają mi dwa wersety i jeden bardzo znany cytat. Jeden werset to słowa Jezusa: miłujcie waszych nieprzyjaciół, wtedy będziecie synami waszego Boga. Więc nawet jeżeli mamy duży żal do ciała kierowniczego, to myślę sobie, że chrześcijańskim takim zdrowym podejściem jest mimo wszystko przebaczenie tym ludziom. A dlaczego warto im przebaczyć? No tutaj z kolei kłania mi się cytat z Raymonda Franca, że oni są ofiarami ofiar. I o tym zaraz później powiem. A trzecia kwestia to jest list Judy, gdzie jest powiedziane, że gdy Archanioł Michał toczył bój z szatanem, nie odważył się zgromić go jakimiś słowami, ale powiedział: niech cię zgromi Pan. Niech cię zgromi Bóg, niech cię zgromi Jahwe. Także tak myślę sobie, że te trzy wersety, przynajmniej dla mnie, dla osoby wierzącej, bo pomijam osoby, które są niewierzące i można przedstawić inne argumenty psychologiczne, na przykład też dlaczego warto nie trzymać negatywnych emocji i uczuć w stosunku do innych ludzi. Ale dla osób, które są wolnymi chrześcijanami, te trzy wersety, myślę, są bardzo ważnymi, jeżeli chodzi o kwestię stosunku do osób będących członkami ciała kierowniczego. Po pierwsze dlatego, że nawet jeżeli widzimy w nich naszych nieprzyjaciół, chociaż ja tak na nich nie patrzę, ale nawet jeżeli, to mamy miłować naszych nieprzyjaciół i modlić się za nich, co mówił Jezus. Mamy się modlić za naszych nieprzyjaciół. Po drugie, absolutnie jestem przekonany, że większość z nich tak naprawdę, chociaż nie znam ich serc i ciężko mi na ten temat powiedzieć na 100%, ale jestem przekonany, że większość z nich po prostu to są ofiary ofiar. Kolejne pokolenie, które niesie ze sobą ciężar błędów poprzedników i ten garb, który im rośnie, jest coraz większy niestety. I jakoś sobie próbują z tym garbem poradzić. Ale weźmy przykład takiego Jeffrey'a Jacksona, słuchajcie, bo pod komentarzem, najwięcej komentarzy było pod jego wystąpieniem. I powiem wam, że co było dla mnie bardzo przykre, jego krytyczne komentarze nie dotyczyły konkretnie jego wystąpienia, ale jego fizyczności. Jest to człowiek dosyć tęgi, więc możecie sobie tylko wyobrazić, jakie komentarze były wrzucane a propos jego twarzy, jego wyglądu. I wiecie co? I powiem wam, że tak sobie myślę, kurczę, mi było autentycznie wstyd, że takie osoby słuchają mojego podcastu. Serio. Jeżeli ktoś szuka miejsca, przestrzeni, gdzie będzie mógł wyżygiwać swoją żółć, wyśmiewać się z czyjejś fizyczności, z czyjejś aparycji i w ten sposób wykazywać swoją niechęć do drugiego człowieka, to naprawdę zachęcam do szukania innych podcastów. Są tacy patostreamerzy, są tego typu ogólnie rzecz biorąc kanały, gdzie ludzie w ten sposób, w takim wzajemnym dołku wyżygiwania na drugich, ośmieszania drugich istnieją, trwają. Ja zachęcam, szukajcie takich miejsc, na pewno znajdziecie, internet jest szeroki. Nie chciałbym tutaj tego typu podejścia do drugiego człowieka. Po prostu uważam je za niechrześcijańskie, uważam je za psychologicznie obciążające, wibracyjnie jest to niska energia, jak zwał, tak zwał, po prostu nie ma sensu. Tym bardziej, że prześledziłem sobie, słuchajcie, życiorys Jeffrey Jacksona. Ja sobie zdaję sprawę, że życiorysy to są takie, wiecie, trochę laurki. Oczywiście nie wiemy o wielu innych rzeczach, które ten człowiek robił, ale po pierwsze, to jest człowiek, który kiedyś, uwaga, był szczupły. I przez większość swojego życia był szczupły. Dlaczego był szczupły? Bo był pionierem i był biednym pionierem, który nie miał za dużo pieniędzy, ale był bardzo idealistycznie wierzącym człowiekiem na pewno. Skąd o tym wiemy? No chociażby z tego, że właśnie, że poświęcił swoje życie na mało dobrze płatną pracę. I podobnym przykładem jest na przykład Raymond Franz, który też kiedy opisuje swoje początki w organizacji, słuchajcie, to przecież przez wiele lat usługiwał jako, no właśnie, jako misjonarz. I jak popatrzycie sobie ogólnie na osoby, które są członkami ciała kierowniczego, to większość z nich, no to nie były osoby, które od samego początku miały wysokie kierownicze stanowiska, to są często osoby, które przez wiele lat działały najpierw w tak zwanym terenie. I kiedy popatrzę na takiego Jeffrey Jacksona, to widzę uśmiechniętego młodego człowieka, który na pewno w tym okresie wierzy w to, co robi. Nie mam co do tego żadnych wątpliwości, ale może się mylę. Mówię o swoim odczuciu w tym momencie. Widzę człowieka, który odnajduje w tym wielką radość i wierzy w tą ideologię. Po prostu jest ofiarą ofiar. Uwierzył w pewną ideologię, w pewną wyjątkowość świadków Jehowy, a że ma potrzeby duchowe, które zostały dodatkowo rozbudzone i ta wyjątkowość je niejako przyspiesza, to on, słuchajcie, poświęca bardzo dużo czasu. Wiadomo o nim prywatnie, że na przykład świetnie zna języki i przetłumaczył Biblię na języki lokalne poszczególnych wysp, więc na pewno świetnie zna Biblię, skoro przetłumaczył na te języki. Podobno jest świetnym tancerzem. Nie wiem, ile w tym prawdy. No ale czas jest nieubłagany dla wszystkich. W pewnym momencie zostaje zaproszony do Betel, zostaje członkiem ciała kierowniczego. No i słuchajcie, z różnych powodów może się okazać, że no właśnie, że przybiera na tuszy, na wadze, być może siedzący tryb życia, do którego jego organizm przez wiele lat nie był przyzwyczajony, bo jednak te osoby prowadzą inny tryb życia niż misjonarze. Być może jest wszędzie goszczony, no bo wiadomo, że te osoby są traktowane z dużą estymą. Być może lubi dobrze zjeść, być może ma problemy hormonalne, problemy z nadciśnieniem. Słuchajcie, nie wiemy tego. Wiemy tylko, że czas jest okrutny dla nas wszystkich i wszyscy ci, którzy się śmieją z aparycji, z wyglądu poszczególnych ludzi, pamiętajcie, drodzy, że na was też to przyjdzie.
Starość nie jest ładna dla nikogo, wcześniej czy później. Ciało niestety jest zupełnie innym ciałem niż gdy mamy lat 20, 30, 40 czy nawet 50. Także strasznie mnie to zaskoczyło właśnie, że ta aparycja poszczególnych członków ciała kierowniczego, ich nadwaga jest taką szyderą. Wiecie, to jest po prostu strasznie, strasznie słabe. Bo albo się, widzę, ktoś śmieje z nadwagi danych osób, szczególnie, że są to osoby często łyse, z dużą nadwagą, o jasnej karnacji i już tam różnego rodzaju porównania do zwierzątek widzę. Inni z kolei, którzy są bardzo szczupli, wręcz chudzi, słyszę porównania do SS-manów na przykład, nie? Więc wiecie, jakie powinniśmy mieć podejście do członków ciała kierowniczego? Myślę sobie, że jeżeli już nie widzimy w nich takich duchowych braci Chrystusa, wyjątkowo wybranych, nawet to musimy pamiętać o jednej rzeczy. Oni mogą w to naprawdę wierzyć. Tak, tak, oni naprawdę mogą w to wierzyć. Bo jeżeli ktoś przez całe życie jest tak głęboko zanurzony w tej ideologii, to on naprawdę może wierzyć, że to, co robi, jest słuszne. I myślę sobie, że oni też mogą mieć wątpliwości i na pewno mają. Słuchajcie, to nie podlega dyskusji dla mnie. Nie każdy ma odwagę napisać na ten temat książkę jak Raymond Franz. Nie każdy być może ma odwagę podzielić się tym ze swoimi przyjaciółmi, ale prawda jest taka, że każdy z nich gdzieś tam jakieś wątpliwości, jakieś takie znaki zapytania musi mieć. A skąd wiem, że te osoby bardzo głęboko wierzą w to, co robią? Wiecie co? Świetnym przykładem jest wywiad z siostrzenicą bodajże Stevena Letta. Jest to dziewczyna, której brat, czyli siostrzeniec Stevena Letta, oboje byli wychowani jako świadkowie Jehowy, i jej brat, który był gorliwym świadkiem Jehowy, odkrył w którymś momencie swoją orientację seksualną, to znaczy, że jest homoseksualistą. I o tym był wywiad, polecam na kanale Lloyda Evansa, wywiad z tą kobietą, podeślę wam linka, kto jest anglojęzyczny. I wiecie co? To był bardzo trudny wywiad, bo jej momentem przełomowym takim otworzenia oczu było to, kiedy jej brat, nie mogąc znieść tego, że jest wykluczony i próbując sobie ułożyć jakoś życie poza organizacją jako osoba homoseksualna, w którymś momencie popełnia też samobójstwo. I oczywiście dużą częścią tej tragicznej decyzji jest kwestia ostracyzmu, jakim został poddany. To jest podcast, no to jest temat na kolejny podcast, ale chodzi mi o to, że ona jest pytana na temat jej wujka, czyli Stevena Letta, jakim jest człowiekiem, jak do tego podchodzi, jaki miał stosunek do nich. I wiecie co? Ona w tym wszystkim wyraża się o nim z dużą delikatnością i powiedziałbym nawet szacunkiem jako do człowieka, chociaż ma ogromny żal Pamiętajcie, jej wujek jest osobą, która ma decyzyjność, jeżeli chodzi o to, jak są osoby homoseksualne traktowane w religii Świadków Jehowy. I ona powiedziała jedną bardzo ważną rzecz, że on bardzo głęboko w to wierzy. On naprawdę bardzo głęboko w to wierzy. Jak patrzycie sobie z kolei na biografię Stevena Letta, to to jest młody chłopaczek, który trafił pod, że tak powiem, skrzydła Knorra, ówczesnego prezesa Towarzystwa Strażnica, i on się wychował w środowisku Betel brooklynowskim. On jest tym nasiąknięty tak samo. Zresztą jest bardzo znany wykład, przemówienie Stevena Letta na temat osób homoseksualnych, które zmartwychwstaną w raju. Myślę, że znalazł jakiś sposób pocieszenia samego siebie i bliskich, jeżeli chodzi o tragiczną śmierć wykluczonego członka swojej rodziny. Wiecie, ale to są też tragedie, bo ja nie wierzę w to, żeby on miał jakąkolwiek satysfakcję, czy było mu to obojętne, że bliski członek jego rodziny popełnił samobójstwo, targnął się na życie, a siostrzenica z tego względu odeszła, po prostu odeszła od Świadków Jehowy, brawo dla niej oczywiście. Ale pomyślałem sobie tak, skoro ona, jako osoba, która dotknęła osobiście ta tragedia, gdzie w dużej mierze pośrednim czynnikiem była polityka ciała kierowniczego i w tym Stevena Letta, ona odnosi się do niego, mówi o nim z dużą rezerwą, ale bez, wiecie, bez jakiegoś nienawiści, pogardy. No ja byłem pod dużym wrażeniem tego wywiadu, bo to świadczy o ogromnej mądrości i wrażliwości tej kobiety. Podkreśliła także, że członkowie ciała kierowniczego, i to jest bardzo ważne, nie żyją w żadnych luksusach, bo ona wielokrotnie odwiedzała swojego wujka, kiedy był w domu Betel, i mówi, że po prostu mieli normalne jakieś tam małe mieszkanie, takie jak średnia klasa po prostu w Warwick czy wcześniej w Nowym Jorku. Może troszkę większe niż tam poszczególnych członków rodziny Betel, ale nie żaden penthouse opływający w luksusy. Także wiecie, te pomówienia, że oni opływają w luksusy i myślę, że nie. Myślę, że nie. Nie będę się dzisiaj pokuszał na temat tego, kto za tym stoi, kto ewentualnie zgarnia te pieniądze i czy jest ktoś jeszcze, bo to są teorie spiskowe, o których nie chcę mówić i nie mam na ten temat żadnych jeszcze takich informacji, żeby się z wami podzielić, ale z świadectw osób, które mają bezpośredni kontakt z członkami ciała kierowniczego, to nie można powiedzieć, słuchajcie, że są to osoby, które opływają w luksusy. Oni rzeczywiście są traktowani z pewną estymą, oni rzeczywiście dużo podróżują. Nie wiem, czy klasą biznes, czy klasą ekonomiczną. Natomiast nie mają nie wiadomo ilu nieruchomości, to nie są czasy Rutherforda i Beth Sarim. To są osoby, które po prostu... Ale jeżeli macie jakieś na temat rzetelne informacje, to zachętam do kontaktu i podzielenia się, na pewno temat sprawdzę i później omówię. Chodzi mi tylko o to, że są to osoby, które po prostu mają też swoje ludzkie uczucia.
Często są ofiarami ofiar. I nie chodzi mi o wzbudzanie sympatii do nich, słuchajcie, bo czynią ogromną szkodę i ogromną, ogromną krzywdę. Ale wydaje mi się, że rozsądnym podejściem jest, że na końcu każdy zda sprawę za siebie. Te osoby, ponieważ mają we władaniu 8 milionów dusz, na pewno ich osąd będzie bardzo surowy w tym znaczeniu, że odpowiadają za coś, dali sobie tą władzę niejako, a co więcej zacieśniają tą władzę i to jest chyba najgorszy ich błąd, powodując, że zabierają tym 8 milionom ludzi wolność sumienia. I myślę sobie, że tam na górze też muszą się toczyć różnego rodzaju dyskusje i debaty, które wynikają z pewnych wątpliwości co do kierunku, jaki został wcześniej obrany. Tak jak mówiłem we wcześniejszym podcaście, wiecie, to nowe światło czy nowe rozdanie na zasadzie nie możemy być dogmatyczni może być jakąś jaskółką. Nie mówię, że to będzie jakaś wielka zmiana, ale myślę, że naszym właściwym podejściem, tak realnie rzecz biorąc, szczególnie jeżeli macie bliskich, rodziny, którzy są świadkami Jehowy, nie jest hodowanie w sobie nienawiści do ciała kierowniczego, bo to wcześniej czy później zawsze wyjdzie w jakichś relacjach, ta niechęć do ciała kierowniczego. I wiecie, w tym momencie ta rodzina, kiedy widzi wasze takie negatywne emocje, no to ona sama niejako się od was będzie odcinała, bo dla nich ciało kierownicze to są bracia Chrystusa, czyli drudzy po Chrystusie zaraz i nieokazywanie im szacunku w takim retoryce świadków Jehowy to jest prawie grzech przeciwko Duchowi Świętemu. Czasami tak to odbieram. Tym bardziej, że w najnowszych publikacjach macie informację, że oni jeszcze dodatkowo dołączą w Armagedonie do wojska Jezusa i razem z Jezusem będą później bronić Wielkiej Rzeszy na duchowych koniach, więc kurczę, no to jest w ogóle ciekawy temat, bo tak sobie myślę, że w końcu wszyscy będą mieli brodę, nie? Członkowie ciała kierowniczego, bo oni wszyscy się golą, ale w końcu wszyscy będą mieli brody, tak jak Russell, no bo tam na tych ilustracjach to Jezus ze wszystkimi aniołami zawsze są z siwą brodą, więc w końcu świadkowie będą mogli mieć legalnie na legalu brodę w świecie duchowym. No ale dosyć ironii. Negatywne emocje i negatywne uczucia zawsze powodują, tworzą jeszcze większy dystans niż jest potrzebny. A ja myślę sobie, że my jako wolni chrześcijanie, czy ludzie, którzy wyszli z tego i dzięki temu odzyskali pewną wolność, nawet jeżeli potykają się o różnego rodzaju rzeczy, to powinniśmy modlić się, żeby ci ludzie tam na górze, jeżeli rzeczywiście choć jeden czy kilku z nich ma szczere serce i otwarte serce, żeby zeszli z pewnej drogi, żeby wprowadzali pewne zmiany, które ułatwią życie 8 milionom ludzi, słuchajcie. Bo jeżeli myślicie, że świadkowie Jehowy wyparują jako religię, znikną, to myślę, że się bardzo mylicie. Przetrwają, przepoczwarzą się, Tego typu religie, ruchy religijne nie znikają z dnia na dzień. Naprawdę nie znikają. Jak popatrzycie sobie na wzrost na przykład świadków, protestantów czy innych grup wyznaniowych, na przykład w krajach rozwijających się, to bardzo jasno jest widoczne, gdzie idzie strumień pieniędzy i gdzie są nowe łowiska, więc naprawdę to, że będzie jakiś spadek w Europie, ogólnie będzie wzrost, słuchajcie. Na temat Afryki nakręcę tylko inny podcast, ale chodzi mi o sam fakt. Świadkowie Jehowy jako religia nie zniknie. Jestem o tym bardzo głęboko przekonany. Ale być może jest mała nadzieja, że się trochę zmieni, że zmieni się w może bardziej pozytywny sposób. Być może pomogą sprawy sądowe, a być może któryś z członków ciała kierowniczego poruszy serce czy sumienie. Nie wiem tego. Wiem tylko tyle, że warto o tych ludzi też się modlić. Modlić się o to, żeby podejmowali mądre decyzje, bo pod ich władaniem, pod ich rządami jest 8 milionów dusz i bardzo często są tam też wasi bliscy, znajomi, rodzina. Więc każda zmiana na lepsze to jest ulga i dla nich, i dla was. Natomiast trzymanie w sobie hejtu i nienawiści i pogardy dla tych ludzi niczego dobrego nie daje tak naprawdę. Dlatego, drodzy moi słuchacze, jeżeli macie takie emocje, odpuśćcie, zastanówcie się, co wam to daje. Jeżeli nie macie i czujecie obojętność, to tym bardziej módlcie się za swoich nieprzyjaciół. I pamiętajcie, że na końcu drogi każdy z nas zda sprawę za siebie. I ja, szczerze mówiąc, nie chciałbym być w skórze obecnie tych, których nazywamy członkami ciała kierowniczego. Ale mimo wszystko warto się za nich modlić. Zgodnie z słowami Jezusa, żeby miłować wszystkich, także tych, którzy są nam nieprzyjaźni albo którzy nas skrzywdzili. Więc nawet jeżeli czujemy krzywdę, i bardzo często czujemy, to warto się o tych ludzi, o tą grupę i ogólnie o wszystkich, którzy są w tej organizacji, gorąco modlić, bo tak naprawdę co mamy do stracenia? Pozdrawiam Was serdecznie, cześć.